Ja przede wszystkim się cieszę, że ta radość u mnie z siatkówki wróciła, bo gdzieś te ostatnie tygodnie zdrówko nie było takie, jak powinno być i, no i gdzieś tam się męczyłem sam ze sobą tak naprawdę, także to taka najważniejsza rzecz, że ono wraca i, na, i znowu się można tą siatkówką cieszyć. Co do widowiska, myślę, że powolutku nabieramy tą nić porozumienia. Wiadomo, że takie meczowe sytuacje są kompletnie inne niż te treningowe. Z chłopakami się wciąż zgrywamy, przyjechali do nas późno. Myślę, że to wygląda coraz lepiej, więc jestem pełny optymizmu. Co, co do właśnie całego spotkania, wydaje mi się, że chyba nie był to jeszcze, znaczy na pewno to, według mnie na pewno to nie był nasz jeszcze cały potencjał, który jesteśmy w stanie pokazać. Więc cieszy to, że może nie grając swojego, swojej najlepszej siatkówki, jesteśmy w stanie wygrać tutaj na ciężkim terenie trzy zero.
No, mecz petarda, naprawdę widać po naszych twarzach, jesteśmy mega zadowoleni. Pokazujemy swoją prawdziwą grę. Yy, mamy młody, yy, młody team, a tak, tak naprawdę gramy jak doświadczeni gracze. Bardzo mnie to cieszy. Yy, cieszę się, że zaczęło funkcjonować przyjęcie, no i jak widać, że w ataku jesteśmy nie do zatrzymania.
Czego zabrakło do zwycięstwa? No, wielu rzeczy, ale tak chyba tak naprawdę tych najbardziej podstawowych rzeczy, jak choćby najprostsze wystawy piłek, dokładność wystaw piłek. Różnica między nami była dość duża i skuteczności w ataku. No, tutaj między nami a Olsztynem była, była, była duża różnica, więc na pewno Olsztyn grał dzisiaj dużo płynniej, mieli, mieli rytm grania, my graliśmy bardzo szarpani, mieliśmy przewagę, później traciliśmy tą przewagę. Dobrym serwisem w pewnym momencie odzyskiwaliśmy przewagę, ale końcówki rozwiązywaliśmy bardzo źle. Dzisiaj tak naprawdę ten mecz rozstrzygnął się po, po dziewiętnastym punkcie, czy od, od dwudziestego punktu tak naprawdę i, i nasza jak gdyby skuteczność po dwudziestym punkcie, a do dwudziestego punktu była, była zupełnie inna i, i brakło na takiej chłodnej głowy w końcówkach.
Cały czas mamy w to w głowie, że jak nie będziemy zagrywali, to nie będziemy wygrywać spotkań. Yy, odsuwamy ich od yy, siatki, mamy bardzo dobry blok, dobrze gramy w, w obronie, w kontrataku. To, co mamy skończyć, to kończymy, wiadomo.
Na pewno potencjalnie to jest nieporównywalnie mocniejszy zespół e, niż w ubiegłym roku, a szczególnie skrzydła. To, co żeśmy wiedzieli i na tych skrzydłach, na których koncentrowaliśmy się szczególnie uwagę dzisiaj, czyli Defalco, Butryn, no nie byliśmy w stanie niestety poradzić sobie z tym, chociaż, tak jak mówię, nastawialiśmy się bardzo mocno na, na dużą skuteczność i na dużą częstotliwość ataku przez, dwóch, przez tych dwóch zawodników. I, i, i brakło nam, e, tak mówię, dobrych rozwiązań, aby, aby ich zatrzymać. Więc e, tak naprawdę i tutaj niczym nas nie zaskoczyli, oprócz tego, że zagrali na swojej bardzo dobrej skuteczności.
Na pewno taki mecz za sześć punktów, zgodzę się z tym, tym bardziej, że ta liga, myślę, że ten moment już nawet na samym początku pokazują te wyniki wszystkie, e, różne niespodzianki, różne tutaj nieprzewidywane rezultaty, które padają, pokazują, że ten poziom jest naprawdę Myślę, że w tym roku bardzo wysoki i to będzie, myślę, bardzo ciekawa liga.
Myślę, że może być jeszcze lepiej, coraz lepiej. Wchodzimy powoli dopiero na, na swoje obroty. Yy, No myślę, że nic, nic nie, nie stanie nam na przeszkodzie po prostu.